Najbardziej lubię oglądać Lego Przygoda dwa.
Najbardziej lubię oglądać filmy przygodowe.
Lubię oglądać filmy fantasy, science fiction i animowane.
Bardzo lubię, jak dużo się dzieje na ekranie.
Z uwagi, że tańczę, to wydaje mi się, że ulubionym rodzajem filmów, które oglądam, są filmy o tancerzach.
Lubię oglądać komedie, filmy romantyczne, ale też takie, które nas czegoś uczą, bo z takich filmów po prostu najwięcej się wynosi.
Dobra.
Lubię oglądać filmy, które są zazwyczaj uznawane przez większość za takie trudne do oglądania.
Lubię oglądać komedie, bo pozwalają mi się trochę zrelaksować.
Lubię francuskie filmy z lat osiemdziesiątych, lubię komedie, ale nie polskie. Lubię kino grozy. I w sumie to tyle.
Tak naprawdę oglądam wszystko.
E, najbardziej lubię thrillery i kryminały.
Bardzo lubię oglądać filmy fantastyczne.
Z racji mojej pasji bardzo chętnie oglądam filmy podróżnicze.
I lubię też oglądać filmy poważne.
Moim zdaniem film to jest poezja.
Jestem prawnikiem, więc pytanie o definicję filmu <clears throat> zazwyczaj kieruje moje myśli do dzieł <clears throat> w rozumieniu prawa autorskiego, które są kontrybucją wielu niezależnych od siebie twórców.
Film jest wizją, przelaniem emocji na ekran.
W zasadzie zależnych od siebie twórców.
Film to jest zapis wizualny tego, co autor chciał nam przekazać.
Czasami są to po prostu pokazanie czegoś, co mamy w myślach, co chcemy pokazać światu.
Film dla, dla jednych to całe życie.
Też jest formą właśnie rozrywki, tego, żeby rozśmieszyć.
Jest to na pewno taka odskocznia od problemów, odpoczynek.
Dla innych to odskocznia, rozrywka, ale często też film jest formą wyrażenia siebie.
I przyjemna forma spędzania czasu.
Film to świetna forma y, ekspresji sztuki.
Film jest według mnie y, historią opowiedzianą za pomocą y, Obrazu.
I myślę, że w tej wieloznaczności tkwi jego wartość.
Film kojarzy mi się na pewno z kinem.
Odpoczynkiem, z mm, przyjemnością.
Obrazem, kompozycją oraz przeżyciem.
Z przeżyciem i z pewnego rodzaju doświadczeniem.
Film się kojarzy z kreatywnością.
Z y, realizowaniem swoich pasji w moim przypadku.
Film kojarzy mi się z dzieciństwem.
Film to przygoda, pasja, tajemnica.
Film, tak jak myślę, wielu osobom kojarzy się z aktorami, kamerą, ale też taką ucieczką od rzeczywistości.
Wydaje mi się, że analiza z jednej strony, z drugiej strony eskapizm to są takie dwa słowa klucze.
Z mm, czasem może spędzonym z przyjaciółmi.
Z ciemnością.
I jak myślę film, to też mam takie skojarzenie z telewizorem od razu.
Z izolacją w takim pozytywnym sensie. Najchętniej oglądam filmy w kinie.
Do kina chodzę rzadko.
Jestem zwolennikiem oglądania filmów w kinie, bo jednak a, wtedy odbiera się film w pełnej jego krasie.
Chyba jednak telewizja.
Miałem taki okres, gdzie w zasadzie codziennie byłem w kinie. To już minęło.
Wydaje mi się, że najczęściej oglądam filmy jednak w telefonie.
Obecnie chyba na telefonie, bo nie mam za bardzo czasu na to, żeby usiąść i oglądać jakiś film w telewizji.
Często oglądam w domu, ale też czasami w kinie.
Kamera. Każdy może zrobić film. E, ile jest potrzebnych osób? Dużo.
Każdy może zrobić film, moim zdaniem.
Myślę, że jedna bardzo uzdolniona osoba wystarczy do zrobienia filmu.
I to naprawdę zależy od osoby.
Wystarczy jedna osoba i chęci.
Ale wątpię, żeby to był dobry film. Uważam, że żeby zrobić porządne dzieło, potrzeba przynajmniej kilku osób.
Myślę, że film E, jest takim przeżyciem stricte autorskim.
Zależy, o jakim filmie tutaj mowa.
Wydaje mi się, że każdy może zrobić film, zwłaszcza że ja z moją przyjaciółką zrobiłyśmy go w dwie osoby, łącznie z, z montowaniem.
I tak naprawdę wszyscy możemy robić film. Tutaj robicie zresztą film. Jest was około dziesięciu, podejrzewam, prawda? Więc, więc to...
Myślę, że film jako dzieło jest dziełem tylko jednej osoby.
Wydaje mi się, że każdy może zrobić film, jeżeli bardzo by chciał.
Jedna utalentowana osoba na pewno wystarczy.
Jakbym ja miał nakręcić film, to bym nakręcił film o kosmitach.